Cześć, witajcie, zapraszam Was na drugą część Hot Wheelsowej Warszawy. W drugiej części mieliśmy wieczorny wypad do Auchan, gdzie udało się trafić jakby w świeżo wyłożone Hot Wheelsy oraz odwiedziliśmy Carrefour, gdzie udało się znaleźć takiego osamotnionego maluszka z 2000, maluszka w sensie mejnika z 2023 roku. No i nie pozwoliłem mu jakby tam zostać samemu, dlatego zabrałem go ze sobą, więc zaczynajmy.
Co?
No, ja już coś widzę, nie? Ja już coś wiem. Panie, tu już za dużo tego. Dobra. Dobra, co bierzemy? Na pewno bierzemy to. Volvo Drift Camper, tego u siebie nie znalazłem. Odkładam. Na pewno biorę Porsche jedno. Piękny Taycanik Turbo S 2023. Jaki on ma ładny z tyłu w ogóle. Świat. Porszawka GT3. Piękna. Pyk. Co my tu jeszcze mamy? Tu mamy McLarena F1. Mamy Fiacika. Aha, to są te, co ja przywiozłem. Wyciągłem mainy, które ja przywiozłem. O, bo mnie tutaj brat prosił, tych nie mógł znaleźć tutaj u siebie. A wracając, tu jeszcze co ma? Ma Safari, Porszaweczkę. Mamy tutaj Porsche 911. W tym takim ciekawym malowaniu wyścigowym. Mamy Toyota Van. Ładna kalkomania. Lampy z przodu. Mamy kolejne Lamborghini Miura. Dzisiaj żeśmy go widzieli w dużej ilości w Leclercu. No i teraz już może tak troszkę więcej o naraz. Mamy Corvette, mamy Fiatka, mamy Audi Quattro. O, to damy już na bok, bo to już nie są moje. Audi 90. Dwa Jaguary. Jedno Porsche w wersji tuned. Ups. Co my tu jeszcze mamy? Mamy kolejne Audi Quattro. Mamy kolejną Audi 90. Widzę, że tu będzie dobre rozdawnictwo po sąsiadach. Cadillac. Fordzik. Jaguar. O, tu widzę coś, co możemy sobie... O, to na wymiankę, to zabieramy. I to sobie otworzę, bo już takiego jednego mam. O, tutaj na przykład też ostatnio dostałem zdjęcie, poprosiłem o zakup. Mamy Subaru WRX STI 2023. To już się rzadko spotyka.
Mamy kolejne Porsche, Cadillac.
Sekundkę, jeszcze zobacz, co jeszcze masz do zabrania.
Nie, to tak, tego właśnie też nie mogłem znaleźć u siebie. I chyba go znalazłem ostatnio, ale już wiedziałem, że mi go kupiłeś. Bo brakowało mi go właśnie do tej serii lata 90. Bo mam na razie wszystkie i właśnie tej trójeczki mi brakowało. Więc już sobie to tutaj odłożę, co zabieram. No i teraz zapraszam Was już tutaj do mnie na siedzibę moją, gdzie sobie tutaj zobaczymy wszystkie dokładnie Hot Wheelsy, które przywiozłem z tej oto wyprawy. Mam nadzieję, że nie ostatniej, bo planuję jeszcze coś fajniejszego, ale to myślę, że w przyszłym roku dopiero, bo w tym w pracy już sporo, że tak powiem, na firmie. Więc zamieniam kamerkę i oglądamy. No i tak wygląda całość. I już sobie po kolei polecimy w miarę chronologicznie. Więc tak, jeżeli chodzi o znaleziska, no to tą zieloną Porszawkę, białą BMK z serii Vintage zabrał brat sobie i oczywiście tą autolawetę z Porszawką również. Sekundka, bo piesek. No, szczekał mi tu pod drzwiami, więc by nam troszeczkę zagłuszało. Więc tak. O, przyszło. Cześć, Letusia. No, te sobie zabrał i teraz tak. Jeżeli chodzi o to, co dostałem jakby w prezencie, do tego Nissana Skyline'a GTR pięknego, premiumkę, od razu, moi drodzy, ląduje w kejsiku. Cyk. No i teraz będzie czekał i cieszył oko. Oraz taką Toyotę Suprę. Bardzo Bartku dziękuję za gościnę i za takie ekstra prezenty. To akurat miał zamówione w Empiku. Mówił, że standardowa cena za to była, więc bez szukania można sobie było drapnąć. I teraz tak, za te myjniki, co mu przywiozłem. Kiedyś już drapnął, pytał się, czy chce. Mówiłem, że tak, bo u mnie na wiosce nie było. No to mamy to Volvo Drift Camper. Bardzo, że tak powiem, wyhypowane w internecie. Ceny widziałem też tam od 50 do 80 zł.
A ono kosztowało 25, nie? Także tam cena też w internecie szalała. Jeżeli chodzi nie o Hot Wheelsy, no powiem Wam, że to akurat sobie na pewno, jak będę robił filmik z otwierania Hot Wheelsów, to sobie ją otworzymy, bo będę chciał sobie zrobić jakąś dioramkę, to uznałem, że taka Porszawka Cayenne Turbo wygląda naprawdę bardzo elegancko, więc sobie drapnąłem. I teraz tak, Ford Mustang, może nic wielkiego, ale brakowało mi go, tak jak wspominałem, do tej serii lat 90., więc był, więc wziąłem. Teraz tak, w sklepie tym zabawkowym, gdzie był ten zestaw, no, Szybkich i Wściekłych, ten pięciopak słynny, on tam kosztował 140 zł. Tu jest zagięte troszeczkę, to jest 2023 rok. No i cena też powiedzmy, że ciekawa, ale powiedzmy, że w zabawkowym brat go kupił, no bo Subaru jest dla mnie takim samochodem kojarzącym się z rajdami, więc takie pojazdy chcę. Porsche 911 GT3, piękne. Potem mamy pięknego zielonego Taycana Turbo S. To też jest chyba zeszły rok, tak. Więc kilka fajnie z zeszłego roku wpadło. No widziałem też u niego tego Nissana Silvia, więc wziąłem sobie, będę miał też na otwarcie w złotym malowaniu. I teraz, moi drodzy, ten Nissan Leaf Nismo, który właśnie był znaleziony w pudełku, pod pudełkiem na górnej półce w Carrefourze, więc warto przeglądać. To mamy też 2023 rok, był tam samotny, więc go zgarnąłem. A, no i jeszcze mamy Range Rover Classic z tej serii Speed Graphic w Castrolu malowaniu oraz Honda Civic Type R. Było tego sporo, ale widziałem też właśnie, że teraz te w Auchan dostały sporo pudeł z tego, więc pewnie się to w całej Polsce pojawi. Hondzina pięknie wygląda. Zresztą Range Rover też bardzo ładnie. Nie, no fajna seria. 14 zł za jedną. Uważam, że naprawdę warto.
No, ja jestem ogólnie zadowolony. Przywiozłem tego naprawdę nie za dużo, ale takie fajne, wartościowe porszawki, jakieś premiumki, także kolekcja fajnie się rozwija, a na pewno jeszcze taki nie jeden wyjazd mnie czeka. Dlatego zapraszam serdecznie do subskrypcji, do dzwoneczka, aby być na bieżąco, bo już w najbliższym czasie wlecą kolejne bardzo fajne filmy, bo już jakiś tam materiał na nie po prostu mam. Więc dzięki jeszcze raz, no i trzymajcie się wszyscy. Hej!